Cześć, nazywam się Piotr Król i witam w kolejnym odcinku na kanale CADVISION Akademia. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wyciągamy pręt na maszynie CNC z pneumatyką na wrzecionie. Zobaczcie, jak to wygląda. Pomysł mamy niezwykle prosty, a mianowicie mamy wałek, nacinamy mrowek w tym wałku, zmieniamy narzędzie na chwytak, wjeżdżamy sobie chwytakiem w ten mrowek, puszczamy pneumatykę, wyjeżdżamy na odpowiednią długość, zaciskamy pneumatykę, wyjeżdżamy naszym chwytakiem, zmieniamy narzędzie i toczymy. Dobrze, zobaczmy sobie, jak to wygląda w G-kodzie. Zmieniamy sobie narzędzie na T2, czyli mamy T2 L6. T2 to jest nóż do cięcia. Podjeżdżamy sobie na bezpieczną odległość w X i na odległość, gdzie będziemy wykonywać te nacięcie w Z. Wykonujemy na posuwie zadanym nacięcie. Podjeżdżamy ponownie na bezpieczną odległość w osi X, podjeżdżamy na bezpieczną odległość w osi Z i następuje wymiana narzędzia na T8. Narzędzie T8 to jest nasz chwytak i w tym przypadku ponownie bezpieczna odległość w osi X i podjeżdżamy na Z0, Y0, to jest ta pozycja nacięcia, tak? Czyli w momencie, kiedy namierzamy te nasze T8, namierzamy je w taki sposób, że nacinamy mrowek w wałku, wjeżdżamy sobie tym chwytakiem i w miejscu, gdzie uważamy, że to jest najlepsza pozycja, żeby wyciągać, ustawiamy sobie Z na 0, X na 0. No i w tym momencie mamy pewność, że idealnie wpasujemy się w ten mrowek. Jeżeli byśmy to namierzyli na przodzie wałka, jest tutaj szansa, że moglibyśmy nie wycelować idealnie w to miejsce. Poniżej zwalniamy pneumatykę na wrzecionie, wyjeżdżamy na odpowiednią długość w osi Z, zaciskamy pneumatykę, odjeżdżamy chwytakiem w osi X, no i przechodzimy już do planowania. Myślę, że możemy puszczać. Zamykamy sobie klapę, przechodzimy do auto. Zmniejszę sobie posuwy z dwóch powodów: A, żebyście lepiej widzieli, a B, dla bezpieczeństwa. Zmienimy sobie narzędzie na T2, później dałem stop, żebyśmy widzieli też etapowo, jak to wygląda. Bajka. No i sobie powolutku podjadę w tę pozycję, czyli naciskam pauzę, żeby wznowić G-kod.
No i myślę, że posuw roboczy sobie damy na maksa. No okej. No i mamy nacięcie i w momencie, kiedy namierzalibyśmy to narzędzie, no zwyczajnie musielibyśmy wycelować sobie w osi Z odpowiednią pozycję i później wjechać w osi X, tak żeby można było spokojnie tutaj na podstawie tego mrowka przeciągnąć wałek. Dobrze, zamykam, puszczamy, zobaczymy, jak to będzie szło. Oczywiście na posuwie szybkim zajęłoby to chwilę. Mamy nóż T1 główny do toczenia i już za chwilę będziemy toczyć. Planowanie, no i stówka. Ok. No i w tym momencie następuje cięcie. Po cięciu znowu nacinamy sobie mrowek, później znowu chwytamy i tak w kółko, aż albo się nie skończy pręt, albo na przykład nie zużyje się jakaś płytka i nie trzeba będzie tego zatrzymać, żeby wymienić. Mamy efekt końcowy. Kolejny goniec do kolekcji.